Witam Was bardzo serdecznie. Dzisiaj chciałem Wam zaprezentować głośniki Modecoma M C H F pięćdziesiąt dwa. Są to głośniki w standardzie dwa zero i są to głośniki aktywne. Zanim przejdziemy do konkretów, zerknijmy na dane techniczne. Dwa przetworniki, jeden o średnicy pięciu cali, drugi zaś o średnicy jednego cala, impedancja cztery ohmy, czułość osiemdziesiąt osiem decybeli, częstotliwość od pięćdziesięciu herców do dwudziestu kiloherców, moc R M S dwa razy dwadzieścia pięć watów i wymiary sto siedemdziesiąt na sto dziewięćdziesiąt na dwieście siedemdziesiąt milimetrów. Obudowa wykonana jest z M D F-u, a przód to plastik w kolorze Black Piano. Po zdjęciu osłon widzimy przetworniki, które wspominałem wcześniej, czyli pięcio- i jednocalowe. Jako iż są to głośniki aktywne, zasilane są one oczywiście z sieci, a dwa, że wyposażone są w panel sterujący, który to posiada potencjometry do regulacji głośności tonów wysokich, jak i niskich. Pod nimi znajdziemy wejścia R C A, a zaraz obok nich wejście na kabel łączący satelity, poniżej wyjście na subwoofer oraz włącznik i wyłącznik. Długość kabla łączącego satelity to dwa metry, natomiast kabel sygnałowy R C A ma długość jeden przecinek dwa metra. I warto również dodać, że każdy z głośników wyposażony jest w gumowe podkładki antypoślizgowe. Teraz będziecie mogli posłuchać, jak brzmią głośniki.
Czas na kilka słów podsumowania. Od razu powiem Wam, że jest to mój pierwszy kontakt z tego typu głośnikami, dlatego też nie mam bezpośredniego odniesienia do innych marek, do innych produktów tego typu. Mogę ewentualnie porównać dźwięk z głośnikami Logitech Z pięćset sześć. Oczywiście nie będzie to fair porównanie, bo są to dwa różne typy głośników, natomiast zdecydowanie Modecom brzmi lepiej. Nie ma tutaj wątpliwości. Kolejna sprawa, to testowałem te głośniki na zintegrowanej karcie dźwiękowej wbudowanej na płytę główną Asusa Rampage pięć Extreme, także nie było żadnej wypasionej dźwiękówki tutaj użytej. Co ma swoje plusy i minusy. Oczywiście minusem jest to, że nie mogłem, że tak powiem, wyciągnąć pełnego potencjału z tych głośników. Druga sprawa jest taka, że macie pogląd na sytuację, jak te głośniki brzmią właśnie po podłączeniu pod zintegrowany układ dźwiękowy. Jeżeli chodzi o dźwięk, to naprawdę bardzo czysty, głęboki basik, co ważne, nie jest przesterowany nawet po przekręceniu tutaj suwaka na maksa. Bardzo duża szczegółowość, możecie posłuchać sobie każdego rodzaju muzyki, nie będzie z tym problemu. Oczywiście to, co słyszeliście teraz w tym filmiku, nie jest odwzorowaniem zupełnie takie, tego samego, co słychać w rzeczywistości, bo nagrywam akurat mikrofonem Blue Yeti, także weźcie również to pod uwagę. Jakość wykonania naprawdę na przyzwoitym poziomie, nie mam tutaj żadnych uwag. Obudowa z M D F-u, wprawdzie plastik jest tutaj na froncie świecący i błyszczący, będzie się palcował, aczkolwiek głośników się na co dzień nie dotyka, także możecie raz to wyczyścić i będzie z głowy. Do czego się doczepię, to za krótki kabel audio R C A. Niestety. Co najmniej metr powinien być dłuższy, żeby nie było problemu z podłączeniem głośników pod kompa. Co najmniej pół metra, powiem tak. Co najmniej pół metra, a metr byłoby fajnie, gdyby ten kabel był po prostu o metr dłuższy. Także tyle ode mnie na dzisiaj. Linka do głośników znajdziecie w opisie tego filmiku, również linka do stronki g dwa kropka com, gdzie można kupować, sprzedawać gry. Z kodem, który zobaczycie na ekranie, macie trzy procent zniżki. Jeżeli jesteście zainteresowani, jak najbardziej zapraszam. Dziękuję Wam za uwagę, trzymajcie się, pozdrawiam, cześć. Zapraszam do mojego sklepu komputerowego blackwhite kropka t v.